Cześć, witajcie! To ja z Mediolanu, gdzie Toshiba przedstawiła urządzenie, które, jak mówi, jest bardzo cool. To jest temat przewodni całej tej imprezy. Wybaczcie zakłócenia, ale ktoś mi tu strasznie przeszkadza, żeby przypadkiem nie było mnie słychać. Dobra, ale wracamy do głównego bohatera. Toshiba T sto trzydzieści, trzynastocalowy, e, laptop z procesorem C L U V. Co jest w nim cool, przynajmniej dla mnie? Bardzo wygodna klawiatura, cieniutki profil, no za wyjątkiem niektórych miejsc i całkiem ładny projekt. Co dla mnie zdecydowanie nie jest cool w tym komputerze, to wykończenie, które koszmarnie łapie odciski palców, które niestety również jest obecne na klawiaturze. Klawiatura łapie odciski palców jak wszyscy diabli. Druga rzecz, która dla mnie nie jest cool, to właśnie ta wystająca bateria. A właśnie, ale zapomniałem, bardzo cool jest czas pracy na baterii, który wynosi według producenta aż dziewięć godzin. Pożyjemy, zobaczymy. No dobra. W tym sprzęcie, który trzymam w ręku, w środku jest jednordzeniowy procesor C L U V S U trzy tysiące pięćset, cztery giga ramu, trzysta dwadzieścia gigabajtów twardego dysku. Nie wiemy jeszcze, jakie konfiguracje będą sprzedawane w Polsce, ale orientacyjna cena powinna wynosić około dwa tysiące pięćset do dwa tysiące osiemset złotych. Co z tego będzie dalej? Zobaczymy. A na razie wracam posłuchać, co tam śpiewają.